Witam serdecznie w kolejnym materiale. Szanowni Państwo, w końcu coś konkretnego, czyli to, co do czego zmierzałem, czyli prowadzenie ruchu kolejowego. Z poprzednie filmiki były filmikami wstępu, bez nich nie mogliśmy przejść właśnie dalej. I tutaj zaczynamy konkretnie, czyli prowadzenie ruchu kolejowego. W tym przypadku zaczynamy od prowadzenia ruchu kolejowego na szlaku. Szanowni Państwo, w transporcie kolejowym, tak jak w transporcie drogowym, obowiązuje ruch prawostronny, czyli pociągi wyprawiane jeżdżą po prawej stronie. W tym przypadku, jeżeli mamy na przykład szlak, czyli dla przypomnienia szlak jest to część linii kolejowej pomiędzy dwoma posterunkami zapowiadawczymi na przykład, a tym posterunkiem zapowiadawczym jest na przykład stacja. I tu mamy typowy szlak na linii dwutorowej od stacji A do stacji B. W tym przypadku pociągi wyprawiane ze stacji A do stacji B jadą po torze prawym, w tym przypadku po torze numer 1. Analogicznie te same pociągi, czyli ze stacji B do stacji A też jadą po prawej stronie, w tym przypadku po torze numer 2. I jeżeli mówimy o jeździe po torze prawym, to mówimy o jeździe w kierunku zasadniczym. Jeżeli czasami zdarza się, że musimy wyprawić pociąg po torze lewym, wtedy mówimy, że jedziemy w kierunku przeciwnym do zasadniczego. I tutaj pierwsza zasada, którą należy pamiętać. Druga zasada mówi o tym, że na jednym odstępie lub szlaku musi się znajdować jeden pociąg. Niestety transport kolejowy to nie tramwaje czy samochody, że może jechać jeden za drugim. Niestety, ale ruch pociągów regulujemy w odstępie posterunków następczych. I tu kolejne przypomnienie, posterunek następczy jest to posterunek, który reguluje ruch pociągów w taki sposób, że pozwala na przejazd lub odjazd pociągu w momencie, gdy przyległy do niej szlak lub odstęp jest wolny. Czyli żeby wyprawić pociąg kolejny, musimy mieć potwierdzenie od przedniego posterunku, że przedni pociąg dojechał. I na przykład ja sobie tu zrobiłem taki mały schemat od stacja A, stacja B, czyli tu mamy szlak pomiędzy stacją A a stacją B, mamy drugi szlak pomiędzy stacją B a stacją C. Oczywiście lubię pracować na przykładach, więc jedziemy dalej. Słuchajcie, mamy taką sytuację. Stacja A wyprawiła pociąg 1401 do stacji B. Już w kolejce za nim czeka pociąg 1403, ale stacja A może dopiero wyprawić pociąg 1403, jak stacja B potwierdzi przyjazd pociągu 1401. W momencie, gdy stacja B potwierdziła ten przyjazd, już ten pociąg 1401 znajduje się na szlaku od B do C.
to stacja A może wyprawić pociąg 1401. I to jest ta zasada, że na jednym odstępie lub szlaku może znajdować się tylko jeden pociąg. Oczywiście są wyjątki, ale to powiem o tym wkrótce. Słuchajcie, teraz przejdę do takiej rzeczy jak zapowiadanie pociągów. Ogólnie rzecz mówiąc, jak byłem małym dzieckiem, to pewnie też Wam się to narzuca, że zapowiadanie pociągów to jest nic innego jak wygłaszanie komunikatów głosowych na peronie. Że tam pociąg taki, taki od stacji takiej, takiej wjedzie na peron taki i taki. No ale niestety nie. W naszej terminologii kolejowej zapowiadanie pociągów to jest regulacja ruchu pociągów w sposób ustnego przekazywania informacji o odjeździe i przyjeździe na szlaku pomiędzy posterunkami ruchu. Czyli zapowiadanie pociągów, tak na swój język mówiąc, czyli regulujemy ruch pociągów, czyli prowadzimy ruch pociągów, informujemy po prostu dane posterunki ruchu, czy to na odstępie, czy to na szlaku, informują właśnie siebie, że dany pociąg odjechał i dany pociąg przyjechał. To jest taka ustna regulacja ruchu pociągów. I kiedy te zapowiadanie pociągów się stosuje? Oczywiście na liniach bez blokady liniowej. Tu oczywiście o blokadzie liniowej później powiem. Słowo wstępu tylko o blokadzie liniowej, że dzięki blokadzie liniowej mamy bezpieczeństwo prowadzenia ruchu pociągów, czyli blokada liniowa zabezpiecza nam to, że nie wypuścimy jeden pociąg na drugi, czyli że dwa pociągi nie znajdą się na tym samym torze. O to chodzi. I te zapowiadanie pociągów stosuje się oczywiście na liniach bez blokady liniowej oraz na liniach kolejowych z blokadą liniową, ale w przypadkach, gdy nie jest lub nie może ona być podstawą do prowadzenia ruchu kolejowego. Ten drugi punkt mówi, że blokada jest, ale na przykład wystąpiła usterka w blokadzie liniowej i wtedy należy wprowadzić właśnie zapowiadanie pociągów. Konkretnie mówiąc, telefoniczne zapowiadanie pociągów, ale to sobie omówimy, kiedy będziemy mówić o blokadach liniowych. Słuchajcie, i ogólnie tutaj należy teraz zapamiętać, bo to często na egzaminach zawodowych pytają, zasady zapowiadania pociągów na liniach jednotorowych i na liniach dwutorowych. Słuchajcie, ponieważ na linii jednotorowej żadna ze stacji lub żaden z posterunków nie zarządza danym torem, więc jeżeli ja chcę wyprawić pociąg, czy to stacja Cierpice, czy to stacja Solec Kujawski chce wyprawić pociąg, to musi przede wszystkim pierw żądać pozwolenia na wyprawienie pociągu. Dana stacja, jeżeli sąsiednia stacja, jeżeli zezwala na te wyprawienie pociągu, to daje pozwolenie. I wtedy druga stacja otrzymuje to pozwolenie. Co może zrobić? Oznajmić odjazd pociągu, a stacja, do którego pociąg dany przyjechał, może potwierdzić przyjazd lub przejazd pociągu, w zależności czy to jest posterunek zapowiadawczy, czy to jest posterunek odstępowy. I tutaj należy, szanowni Państwo, zapamiętać te zasady zapowiadania pociągów na linii jednotorowej.
I słuchajcie, i co jest bardzo ważne, telefonogramy, telefonogramy i jeszcze raz telefonogramy. Na kolei cały czas obowiązują telefonogramy, czyli na konkretne zasady zapowiadania pociągów. To nie jest tak, że sobie mówię jak chcę, tylko zgodnie z instrukcją IR1 obowiązują konkretne telefonogramy. I w przypadku pierwszym, czyli żądanie pozwolenia na wyprawienie pociągu, musimy do drugiego posterunku powiedzieć tak, czy droga dla pociągu numer jest wolna. Na przykład, czy droga dla pociągu 154 021 jest wolna. Wtedy dyżurny stacji Solec Kujawski daje pozwolenie na wyprawienie pociągu, mówiąc, dla pociągu 154 021 droga jest wolna. Oczywiście już tu badałem z przykładem. Telefonogram oznajmiający odjazd pociągu to jest pociąg numer, czyli w tym przypadku pociąg 154 021 odjechał o godzinie, nie wiem, 15:23 przykładowo. I jeżeli pociąg dojechał do stacji Solec Kujawski, do tego konkretnego posterunku, dyżurny ruchu informuje o przyjeździe pociągu następująco. Pociąg numer 154 021 przyjechał o godzinie 15:30. Oczywiście to są przykłady. I te telefonogramy też często pytają na egzaminach teoretycznych. Więc mieliśmy zasady zapowiadania pociągów na linii jednotorowej, więc teraz przechodzimy do zasad zapowiadania pociągów na linii dwutorowej. Słuchajcie, tu o tyle sprawa jest prostsza, z tego względu, że jak mamy linię dwutorową, to którymś torem dana stacja, dany posterunek zarządza. Zarządza, na przykład w tym przypadku stacja Cierpice zarządza torem prawym, patrząc w kierunku jazdy. W tym przypadku torem numer 1. Jeżeli stacja Cierpice chce wyprawić pociąg, nie musi żądać żadnego pozwolenia, z tego względu, że zarządza danym torem, w tym przypadku torem numer 1. Analogicznie stacja Solec Kujawski, wyprawiając pociągi po torze prawym, po torze numer 2, też nie musi żądać pozwolenia na wyprawienie pociągu, tylko obowiązują oznajmienie odjazdu i potwierdzenie przyjazdu. Ale uwaga, jeżeli stacja Cierpice chce wyprawić pociąg po torze lewym numer 2 w kierunku przeciwnym do zasadniczego i analogicznie stacja Solec Kujawski chce wyprawić pociąg po torze lewym numer 1 w kierunku przeciwnym do zasadniczego, wtedy obowiązują zasady zapowiadania pociągów jak na linii jednotorowej, tylko w telefonogramach dodatkowo jest żądanie pozwolenia na wyprawienie pociągu po torze lewym, na przykład czy droga dla pociągu 154 021 po torze lewym numer 1 jest wolna. Przykładowo, to jest ten hasło klucz po torze lewym. I oczywiście konkretne tutaj telefonogramy. To wszystko, tylko bez tego żądania pozwolenia i dania pozwolenia.